Szanowni Państwo, pierwszy raz trafiło, trafiło mi się, żebym odpowiadał w taki jeszcze w publiczny sposób na, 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 na zadane mi pytania. Pierwszy raz jakby jestem zmuszony ustosunkowywać się do skargi na moją działalność. Oczywiście w całości oddaję się pod Państwa osąd, bo to do Państwa jest skierowana ta skarga. No, ja ze swojej strony mogę powiedzieć jedno, no, tam w pytaniach zadanych mi były bardzo różne rzeczy, nie zawsze dotyczące mojej, mojej pracy zawodowej. Ja starałem się odpowiedzieć jak najlepiej i w dobrej wierze. Natomiast przyznaję, że może trochę temperament polemiczny mnie poniósł i trochę doświadczenie publicystyczne z gazety. Może nie była to forma taka do końca języku ściśle urzędniczym, który, który ja akurat osobiście uważam za, za troszkę kaleczenie języka polskiego. Może jeżeli przebarwiłem swoją odpowiedź, to, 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 to za to <laughs> przepraszam. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o samą zawartość merytoryczną skargi i, i treść, no to, to, to tutaj yy, nic nie zostaje, nic nie chcę zmienić, bo to wszystko jest zgodne z prawdą. Dziękuję.
Dziękuję.